A my rozpoczynamy dekorację biegu na osiemset metrów pań.
Złoty medal Demczyszaka, złoty medal Marciniszyna. Udany dzień chyba dla sportowców Śląska Wrocław i zawodników Wojskowego Zespołu Sportowego Wrocław.
Tak, bardzo udany i chcę podkreślić, że ci dwaj zawodnicy zaczynali u jednego trenera. Zaczynali u trenera, który pracował w technikum kolejowym, pan Dziubiński, który oczywiście przyjechał tutaj na zawody, który od piętnastu lat dopinguje. No i bez przerwy liczy, że chłopaki pojadą na Mistrzostwa Świata do mm, Moskwy. No jest problem ze sztafetą, bo oczywiście e, pierwszy raz od dziewiętnastu lat w zasadach kwalifikacji nie ma średniej wyników, tylko wynik e, na, uzyskany na zawodach, a ponieważ na Pucharze Europy były bardzo kiepskie warunki, chociaż zajęliśmy trzecie miejsce, to nie uzyskaliśmy tam kwalifikacji pezlowskiej, gdzie mamy kwalifikację jafowską.
Trzecie miejsce i brązowy medal dla Joanny Jóźwik, A Z S A W F Warszawa. Dwie minuty trzy sekundy i siedemdziesiąt sześć setnych sekund. Dekoruje pan Lech Leszczyński, wiceprezes Pezla.
Natomiast Mateusz Demczyszak, e, wszyscy widzieli wczoraj wyśmienity bieg, e, trzydzieści jeden setnej zabrakło mu do minimum, ale wygrał z zawodnikami, którzy uzyskali minimum A, on ma minimum B i to jest problem dla zarządu, żeby mistrza Polski nie wysłać na Mistrzostwa Świata.
Drugie miejsce Anna Roszkowska, Prefbet Śniadowo Łomża. Dwie minuty trzy sekundy i trzydzieści cztery setne. Dekoruje Jarosław Wieńkowski, dyrektor Wydziału Sportu Urzędu Miasta Torunia. I pierwsze miejsce tytuł Mistrzyni Polski Angelika Kikowska, Talent Borzytuchom.
Mam nadzieję, że zarząd w końcu stanie na wysokości zadania i yy, złamie się i mistrza Polski wyśle.
Dwie minuty trzy sekundy i dwadzieścia sześć setnych.
Zwłaszcza po takim wspaniałym biegu, jak pokazał wczoraj Mateusz.
Dekorowana przez trenera klubowego.
Chyba że zawodnik sam na diamentowej lidze minimum uzyska jeszcze.
Yy, to yy, ja uważam, że na biegach przeszkodowych nie można co tydzień yy, na zawołanie biegać.
Gratulujemy serdecznie zawodniczkom. Jeszcze wspólna fotografia na najwyższym stopniu podium.
Do takiego biegu trzeba się dwa trzy tygodnie przygotować. I y, uważam, że lepiej, jak zawodnik się przygotowuje do Mistrzostw Świata, y, pojedzie z minimum B i tam dobrze pobiegnie, a nie tutaj będzie gonił po prostu za minimum.
Wielkie brawa i dziękujemy bardzo.
To jest po prostu tylko decyzja zarządu, to jest wymysł zarządu.
Przedstawiamy za chwilę Państwu, przedstawimy drugi bieg eliminacyjny. W pierwszym przypomnijmy Marika Popowicz z
Z dwóch pierwszych dni mistrzostw jest pan zadowolony?
No powiedzmy tak, czekamy na medale, wiadomo, nasz wicemistrz olimpijski rzuca coraz dalej.
pierwszego, Ewelina Ptak z drugiego i Monika Szczęsna z trzeciego miejsca, awans automatyczny. Zobaczmy, jak będzie wyglądał bieg drugi. Tutaj siedem zawodniczek od drugiego do ósmego toru.
Jeszcze mamy nadzieję, że za trzy tygodnie pięć metrów dalej rzuci ponad siedemdziesiąt i złoty medal Mistrzostw Świata do kolekcji jeszcze dołoży.
Na torze drugim jest Weronika Weber, A Z S A W F Wrocław, liderka tabel tegorocznej. Na torze trzecim Katarzyna Trzop, A Z S A W F Kraków. Na czwartym Małgorzata Kołodej, Zagrocy Zamość.
Mam nadzieję, że ekipa wojska to będzie zdecydowanie bardziej liczna.
Na torze piątym Marta Jeszke, S K L A Sopot.
Marika Popowicz, rewelacyjny wczoraj bieg jedenaście dwadzieścia dziewięć.
Przed dwoma laty srebrny medal w Bydgoszczy. Tor szósty Ewelina Popowska z Podlasia Białystok.
Mam nadzieję, że poprawi ten wynik poniżej jedenastu dwudziestu, pobiegnie.
Tor siódmy Klaudia Konopko, U K S dziewiętnaście Moja Białystok. Na ósmym Paulina Klawiter, A Z S A W F Gdańsk.
No i, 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 i jeszcze czekamy no, na występ młodzieżowego mistrza Europy w kuli Jakuba Szyszkowskiego. Mam nadzieję, że będzie deptał po piętach mistrzowi olimpijskiemu i, i, i będziemy świadkami pięknej walki na żywni.
W tym sezonie dwadzieścia trzy trzydzieści sześć.
W kolejnej próbie, ale...
Rozpoczynamy ceremonię dekoracji najlepszych zawodniczek na tysiąc pięćset metrów. Rusza ostatnia zmiana tej sztafety. I wreszcie miejsce pierwsze i tytuł Mistrzów Polski dla sztafety Śląska Wrocław. trzy minuty dziesięć sekund i trzydzieści sześć setnych. Złote medale otrzymują Łukasz Krawczuk, Bartosz Nowicki, Jakub Krzewina, Marcin Marciniszyn.